Film Mulan w reżyserii Niki Caro i sporej grupy scenarzystów to zupełnie świeże i nowe podejście do legendy o Hua Mulan. Nie jest nikomu obce to, że Disney zaczął odświeżać swoje stare animacje i tak też stało się z animacją Mulan z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, której musicalowa forma do dziś jest znana wielu widzom. Film, z którym mamy tu jednak do czynienia, przybrał barwy nieco bardziej poważniejszego filmu, co mogło wpłynąć na opinię wielu odbiorców, którzy inaczej pamiętają disneyowską opowieść o tej historii. Historia, która wszystkim znana, została tu odmieniona, stając się opowieścią, a nie musicalem. Nie spotkamy tu wesołego smoka Mushu, gdyż jego zabawiacka dusza nie pasowałaby do konwencji przedstawionej przez Niki Caro. Wielu słysząc to z góry skreśliła tę pozycję, lecz niepotrzebnie. Obecnie symbolem rodziny stał się Feniks, który to w pewnym stopniu pomaga młodej Hua Mulan. Oczywiście w jej poświęceniu. Mamy tutaj pięknie zaprezentowaną historię dziewczyny, która nijak nie mogła odnaleźć się w kobiecym świecie, a w godzinie próby postanowiła wykazać się męstwem i odwagą, by odpowiedzieć na wezwanie cesarza. Borykała się też ona przez długi czas z poczuciem strachu i tego, że okłamała wszystkich, bo wiedziała, jakie konsekwencje ją dotkną, jej rodzinę, gdy to wszystko wyjdzie na jaw. I była na to gotowa. Film kierowany jest przede wszystkim do młodych dziewczyn, które na pewno nieraz słyszały: nie możesz zrobić tego, nie możesz zrobić tamtego, zabawa tymi to takie niedziewczęce. Ma on również pokazać widzowi, że dzięki wielkiemu oddaniu można osiągnąć wszystko i warto dążyć do wyznaczonych celów. Jak przystało na disneyowską opowieść, mamy tu jasno zarysowanych bohaterów, jak i tych dobrych, tak i tych złych. Podejście Niki Caro jest mocnym odejściem od pierwowzoru, lecz pomimo spłycenia niektórych wątków wspaniale wplata smaki z animacji. Obraz przedstawiony w filmie zachwyca swym ogromem oraz paletą barw, co dodatkowo potęgowane jest przez wspaniałą muzykę. Film ten pomimo poważniejszych tonów zarówno trafi do młodszego, jak i starszego odbiorcy. Mulan mogę polecić z całego serca, by każdy go zobaczył. Dzięki odejściu od formy musicalu historia ta staje się jakby pełniejsza i niczym nie ustępuje pięknej animacji. Gdy każdy również usłyszy po seansie piosenkę Wierna, odważna i prawa, na chwilę będzie mógł stać się częścią tej historii.